Dzień dobry, witam serdecznie. drugiego września, tak mniej więcej pięć sześć dni temu e, gruberowałem tutaj. E, teraz będę siał poplon, czyli gorczycę. O, no to zjedziemy. Dobra, tak to musi zjechać. Dobra, ustabilizowało się to wszystko. Czyli mamy tutaj w siewniczku gorczycę. Gorczycę z domieszką żyta. trzysta sześćdziesiąt działka, dwadzieścia kilogramów gorczycy i około dziesięć kilogramów żyta. E, muszę jeszcze ustawić siewnik, bo na razie sprężyny dociskające te sekcje wysiewające są luźne. E, I języczek na raz, dwa, trzy, cztery, na piąty otwór. I tak po... Była tutaj gnojówka, gnojowica rozlana w dość sporych ilościach. E, zostało zgruberowane, jak widać samosiewy, sporo patrzę się obsypywało. Tu był ogólnie w plonie głównym jęczmień, też gdzie nie, gdzie, gdzie nie, gdzie żyto po wyrosło i też się obsypało i jak widać ten lekki deszczyk, coś padało może, nie, nie pamiętam, chyba nie padało, tylko ta gnojowica i na całości widać, że te żyto powyłaziło. No, siejemy, bo jest dość późno, drugiego września, jak już wspomniałem. Dobra, e, gdzie mamy to łapkę od próby kręconej? Tutaj. Dobra, to siewnik to, to jest Nordsten N S dziesięć trzydzieści, e, trzymetrowy. Sekcji wysiewających jakoś nie jest dużo, bo jest to talerzowy, jednotalerzowy. E, dziewiętnaście. No w każdym razie rozstaw jest e, większy e, w sekcji niż w takich standardowych, stopkowych. E, po, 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 po. Dobra. Teraz tak, musimy, muszę sobie przypomnieć, czy to trzeba wykręcać chyba, wykrę-, tak, wy-, wykręcenie będzie napinało łańcuchy. E, nie łańcuchy, tylko te sprężyny. Tutaj. Dobra. Pi razy oko na tyle. Gorczyca powinna być chyba na dwóch czy trzech centymetrach wysiana. Już jest lepiej. E, dobra, zakręcimy kołem.
No, nasionka idą. Ustawione jest trzydzieści kilogramów, bo mówię dwadzieścia kilogramów gorczycy, dziesięć kilogramów żyta. No i tak wychodzi trzydzieści kilogramów. Takiej mieszanki, nazwijmy to. Dobra. Ja się zabieram za sianie, może potem coś dogram. Teraz się muszę skupić, bo ja taki mało skupiony człowiek jestem. Dobra. Lecimy, lecimy z koksem. Jeszcze jest siewnik ustawiony na ten drugi bieg. Tutaj, tutaj mamy, to się przekłada ten element, tam są, są dwa tryby połączone łańcuszkiem. Do góry nogami jest wolniejszy bieg, ale to do rzepaku chyba bardziej. Do takich naprawdę, gdzie jest drobna ilość nasienia idzie. Dobra. Dwójeczka. O, dobra, ruszamy. Miałem Fergusonem siać, ale najpierw trzeba byłoby siewnik z garażu wyciągnąć. To małym, bo do garażu Ferguson nie wchodzi na wysokość. Więc nie chciało mi się odpinać, przepinać. Mówię, dobra, jakoś się, jakoś się i tym posieje. Bardziej bałem się o podnośnik, to znaczy o plecak, który tutaj, jak widzicie, jest napęknięty, ale latam z nim ze zgrabiarką, a grabia-, zgrabiarka jest jeszcze bardziej do... To się tu piszczy. Coś mnie tu piszczy. Pewnie łożysko w którejś z sekcji. Ale kręciło się w domu, nie było słychać, żeby hałasowało. Dobra, może wyjdę i zobaczę, na jaką głębokość, czy to w ogóle wysiewa. Dobra. Trochę cofniemy od razu. I zobaczymy, czy siewnik się tutaj nie zapycha. Sobie te resztki pożniwne są. Wszystko się nie udało jakoś wymieszać z glebą. Dobra, grabki. To jest takie trochę prowizoryczne, nieoryginalne, ale zagrabiają. To nie kukurydza aż tak łatwo znaleźć, ale ziarnko żyta powinno. Jeszcze te samosiewy są zostaną zniszczone, bo talerze trochę podcinają. No wiadomo, nie jest to talerzówka, ale coś tam podetnie. Coś tam podetnie. Dobra. Tak, tutaj tak w miarę czyściej jest. Może jeszcze by pasowało. Nie widzę tych groszków.
Po gorczycy. O, jest, jest, coś tam wysiewa. Coś wysiewa. I tak mniej więcej nie mierzyłem to centymetrem, tylko tak organoleptycznie na, na oczy. Dobra, jadę do końca. Wziąłem znowu statyw, ustawię tego e, hyperlapsa, timelapsa i coś wam tutaj dogram z siania. Dobra, objechałem działkę trzy razy dookoła, od granicy z sąsiadami i zagłówki. I mała kontrola, jak tam to wygląda. No, troszeczkę ubyło. Była mała awaria, mianowicie z tego lewego cięgna, patrząc od tyłu maszyny, odpięła się zawleczka zabezpieczająca ramię czy sprzęt. No, <laughs> ta zawleczka. I to już mi robota odciągnęła jakieś pół godziny, bo nie mogłem tu się skontaktować z małżonką. Musiałem zrobić sobie mały spacerek odtąd tam do mojej wioski. No, no to spacerek się zeszło tak w sumie ze wszystkim z pół godziny. E, przyjechaliśmy, wziąłem zapas zawleczek e, od po prostu luźno, luźno ramienie, można już ich bardziej ściągnąć i trochę siewnik lata na boki i tam na samym dole e, przy drodze na zagłówku są strasznie nierówności i siewnik po prostu zaczął się bujać i jakoś się odpięło po prostu. E, dobra. Nic nie pozatykane, no za bardzo nie ma czym się zatykać. E, dobra, teraz wrzucam, e, odpalam ciągnik i jadę dalej. E, zrobiłem trzy kółka e, dookoła, a teraz będę latał raz przy razie, raz przy razie. No, dobra, zabieram się do roboty. Palim maszynu i jedziemy. Ech. Mała chwila przerwy, ale nie na odpoczynek. Na zebranie urwanej sekcji talerzowej, tam radycowej. <laughs> Oj, co tu się kurde odpierdzieliło? Śruba wypadła. Tak. Dobrze Żyna, przynajmniej się nie zgubiła. No jest zawsze coś. W zasadzie niewiele mi zostało, bo tak pewnie jest jakieś pół hektara. Nie wracam do domu, żeby to zaspawać, naprawić. Rozsieję jak rozsieję. Na końcu tylko gorczyca na poplon. Nie ma się nad czym tutaj spuszczać. Mm, która to? Ja widziałem wcześniej. Mm, tutaj. Tutaj. No i co tam? Aha. Te widełki tam się zerwały, trzeba będzie to, trzeba będzie to odkręcić. Nie z tej strony nie zobaczymy. Z drugiej. Mm. Tutaj, dobra, moco, mocowanie jest, tylko ścięło śrubę, która e, trzyma całe, całe ramię. E, tyle. E, tyle w temacie. Dobra. Pasowałoby, żeby ta rurka nie latała tutaj jakoś po ziemi. Już mieszek to się... Ee, mieszek się tutaj już oberwał całkowicie. Dobra. Wam powiem, coś tam te grabki zagrabiające zagrabią, a to nie, po prostu tutaj położymy. Chyba nikt nie zapierdoli. Bardziej prawdopodobne, że ja to zapomnę, niż coś zapierdoli. Dobra. Lecimy dalej. No ale trzeba będzie już tutaj zregenerować te mocowanie. Zakupić ten mieszek. Zawsze, zawsze coś się musi przytrafić. Tak, żeby nie było nudno. E, dobra, to już <laughs> koniec siania. Niestety przedwczesny, bo jak zwykle coś poszło nie tak. Niby miały trzydzieści kilogramów. Sypałem do zbiornika z zapasem, a no nie wiem.
czterdzieści pięćdziesiąt arów mi brakuje do wysiania. To i śrubka się odkręciła od tej nóżki. Tutaj z kolei tutaj była taka nóżka, gdzieś się zgubiła. Tutaj sekcja wysiewająca się upierdzieliła. No. No. Przydałoby się dokończyć, tylko nie mam gorczycy. No nie wiem. Przyjdę się do końca i wracam do domu. Dlatego najwyżej nie dosieję, albo jutro podskoczę. Ale przydałoby się do sekcji tej do <laughs> nareperować. Naprawić. Nie nareperować, tylko naprawić. Dobra. Dojeżdżam do, do, dojeżdżam do drogi i spalam do domu, bo jak ja sąsiada nie dolecę, a to na pusto. Dobra. Na razie tyle.